Całkowicie nowy film o Chicken Road dwa znowu i znowu. Jeśli chcesz grać jak ja, zarabiać pieniądze na Chicken Road dwa, kliknij pierwszy link w opisie, wystarczy się zarejestrować, dokonać pierwszej wpłaty. Aha, dla pierwszych piętnastu osób, które zarejestrują się przez ten link, tym razem oferujemy trzysta euro, więc idźcie na to.
Dzisiaj w tym nowym filmiku pokażę Wam, jak gramy w trybie automatycznym. Co mam na myśli przez tryb automatyczny? Ponieważ nie ma naprawdę trybu automatycznego w Chicken Road dwa, to grać w trybie mnicha, w trybie mongolskim, w trybie bez mózgu.
Po prostu e, postępujemy zgodnie z procesem, robimy swoje. Właśnie to zrobiłem przez dziesięć minut, zarobiłem sto złotych, byłem na siedemset M. Z myszą.
Przed chwilą, dziesięć minut temu, dokładnie dwanaście minut teraz i jestem na osiemset czternaście euro. Jak to robię? To bardzo proste. E, stawiam po jednym euro. Możecie grać stawkami po dziesięć euro, jeśli chcecie iść dużo szybciej, ale e, dla bezpieczeństwa ja gram stawkami między jednym a piętnaście euro. Voilà, a technika jest prosta. Jest tryb łatwy, jest tryb średni. Zaczniemy od trybu łatwego, poszukamy dwóch pierwszych poziomów.
To naprawdę jak rolnictwo. Celem jest zarobić jak najwięcej pieniędzy w jak najkrótszym czasie, tracąc jak najmniej. Więc tak, ukończyłem dwa poziomy, teraz idę na medium.
Robię to samo, robię dwa kroki. Hop.
Wypłata gotówki. Następnie przechodzimy na tryb łatwy.
Zdobędziemy dwa poziomy. No i super, widzisz, działa to, wygrywamy, łatwo, nie ma się co zastanawiać, nie wiem, czasem zdarza się, że zostajemy pokonani, ale to normalne, to część gry, trzeba nauczyć się dawać, by móc otrzymywać. No i e, no i tak, robiłem to przez dziesięć minut, łatwo, średnio, zawsze dwa pierwsze poziomy, no i e, farmując stopniowo, gromadzimy pieniądze powoli.
Hop. Wracamy do trybu medium. Oto, oto, chłopaki, właśnie rozegrałem sześć gier z rzędu, tak myślę, i jeszcze zyskałem, wydaje mi się, że byłem na ośmiuset jedenastu, ośmiuset dwunastu, może zrobiłem dwa lub trzy euro w kilka minut.
Więc tak, robicie to, robicie to przez godziny i godziny. Ja zarobiłem trochę pieniędzy, w końcu to jest dziesięć euro w dziesięć minut, to jest sześćdziesiąt euro na godzinę. Chłopaki, jeśli jesteście płatni,